Drugim najgorszym, najsłabszym, najbardziej niepotrzebnym efektem, z którym miałem styczność w swoim gitarowym życiu, jest chorus albo chorus, jak kto woli.
Nieważne, i tak jest niepotrzebny.
Cześć, witajcie na kanale CTG TV. Ja nie jestem David Gilmour.
A ja John Frusciante.
<laughs> I oczywiście to, co powiedziałem na początku tego filmu, było żartem.
Oh, really?
Słuchajcie, otrzymaliśmy od audiostacji w ramach współpracy taki oto efekt. Jest to Warm Audio Chorus Vibrato. Słuchajcie, jest to kopia efektu jednego z pierwszych w ogóle efektów. W ogóle pierwszego chorusa chyba w kostce.
Tak, i chyba w ogóle pierwszego bossa, który się w ogóle pojawił na rynku.
I w ogóle był pierwszy, panowie z Rolanda, którego odłamem jest Boss, albo Boss, który jest odłamem Rolanda, wyciągnął ze wzmacniacza Roland Jazz Chorus Chorusa.
Tak, sam ten efekt.
Tak, i wsadził go w kostkę, żeby gitarzyści...
Chciałem powiedzieć w małą budowę, ale to było kłamstwo straszne.
No to skłamałbyś, tak, bo oryginał wcale nie był mały. Nie jest, w sumie, bo dalej można go sobie kupić.
Tak.
Żeby mogli go używać nie tylko gitarzyści, ale też klawiszowcy, wokaliści.
Dokładnie.
Ogólnie był przystosowany, tak można powiedzieć, jak na tamte lata.
No tak, zrobili go z myślą nie tylko o gitarze, o, może tak.
O, pięknie to ująłeś. I był to jakby jeden z takich pierwszych dostępnych efektów, takich też trochę dla ludu, dla gitarzystów, w sensie takie coś, wiecie, po prostu nie było wtedy jeszcze kostek za wiele, więc było to coś, szczególnie modulacyjnych, nie?
No na pewno, tak, no na pewno nie tyle, co mamy dzisiaj. <clears throat>
Dokładnie. Wiąże się z tym cała jakby historia chipów BBD, tam ktoś je robił, później ktoś je skopiował, wiecie, to jest jakaś taka elektroniczna faza.
Mhm.
Nie będziemy wchodzić w szczegóły, takie totalne nerdostwo, nie?
Nerdostwo.
Ogólnie to jest fajna zajawka, szanuję, ale no, nie, większość gitarzystów to jednak nie interesuje. Co nas interesuje? Chorus, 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 będę po polsku mówił, sorry. Jak zresztą pewnie większość z was wie, największe triumfy święcił, tam pojawił się w latach 70., a największe triumfy święcił w latach 80.
Tak.
Jak sobie wpisaliśmy najlepsze riffy <laughs> z użyciem chorusa, no to cała odpowiedzi na Reddicie to były
Tak. Cokolwiek nagranego w latach 80.
no właśnie.
No i
Nie.
skrót myślowy, ale dosyć trafny.
Cała masa gitarzystów tego używała do podbarwiania. No jak wiecie, no co tu dużo gadać, nie? No Jan Bo, główny, czołowy nasz polski gitarzysta również.
Tak. Tak, trochę niżej w hierarchii David Gilmour na przykład.
No, troszeczkę, no mówię, ja przynajmniej najczęściej kojarzyłem efekt Bossa Z Johnem Frusciante. I dla mnie to Frusciante, nie wiem, ja też nie będziemy tutaj <laughs> się bawić w wymowy, więc spoko.
Frusciante. Z jednym z gitarzystów Red Hotów.
Tak, z tym najważniejszym. I zawsze mi się tak najbardziej kojarzyło z nim i uważałem, że on jest takim najbardziej przykładowym użytkownikiem. Oczywiście jest ich więcej.
Tak jak mam nadzieję doskonale widzicie, a właściwie ci, którzy kojarzą, jak wygląda oryginał, a może po prostu wklejmy tu oryginał.
Tak.
To kopia od Warm Audio bardzo mocno nawiązuje stylistycznie do oryginału. Oczywiście efekt jest sporo mniejszy niż oryginał, ale nawet lakier jest taki bardzo mocno, jak już powiedziałem, nawiązujący do oryginału. Mamy trochę inaczej rozwiązaną kontrolę nad efektem, ponieważ w oryginale nie mieliśmy dwóch potencjometrów do chorusa. <clears throat> Przepraszam, do chorusa. Tutaj mamy to rozbite na osobne dwa potki, ale zacznijmy sobie po kolei. Efekt ma jedno wejście monofoniczne, dwa wyjścia, z których my dzisiaj korzystamy. Na wejściu jest opcja na zmianę impedancji i jest to albo impedancja ta oryginalna, która wynosiła 50 kilo ohmów oczywiście, albo możemy sobie przełączyć wejście na high Z, gdzie mamy 1 megaohm.
Impedancji.
Czym to skutkuje, to jak będziemy się bawić efektem, to Wam pokażemy. Wspomniane dwa wyjścia. Można oczywiście z efektu korzystać w trybie monofonicznym, nie musicie korzystać z dwóch wyjść. Przechodząc do górnego panelu, jedną z takich rzeczy, z której ja przynajmniej najbardziej kojarzę oryginał i myślę, że jest to dosyć popularne zastosowanie tego efektu, jest preamp wbudowany. I teraz ten preamp ma to do siebie, czy w ogóle ten efekt ma to do siebie, że preamp jest aktywny cały czas, bez względu na to, czy macie efekt włączony, czy wyłączony. Ten preamp jest aktywny i mamy tutaj właściwie dwie kontrolki. Po pierwsze jest to przełącznik high i low, który odpowiada za czułość na wejściu, a po drugie jest to potencjometr podpisany w tym wypadku jako level, czyli dosłownie regulacja siły sygnału przed preampem. Domyślnie w oryginale miało to służyć temu, żeby dostosować sobie siłę sygnału na wejściu w efekt do różnych urządzeń, które mamy podpięte do efektu, bo tak jak wspomnieliśmy, mogły to być klawisze, mikrofon wokalisty, czy jakaś gitara, cokolwiek. Praktycznie wyszło na to, że stało się to takim trochę kultowym boosterem i nawet figuruje gdzieś tam w świecie jako osobny efekt, bez, wiecie, chorusa i vibrato. Jak to działa i jak możecie z tego korzystać, oczywiście pokażemy Wam chwilę później. Dalej mamy kontrolki dotyczące już samego chorusa i vibrato. Jest tutaj delikatna zmiana względem oryginału, ponieważ mamy dwa potencjometry do ustawienia sobie brzmienia naszego chorusa, nie tak jak w oryginale, tam był tylko jeden. Są oczywiście też dwa kolejne do regulacji brzmienia vibrato. Mamy dwa switche, jeden odpowiada za włączenie bądź wyłączenie efektu, Drugi za zmianę efektów, to znaczy zmieniamy między chorusem a vibrato. Jedna istotna rzecz, ta dioda, która jest tutaj, to nie jest dioda informująca o tym, że macie włączony lub wyłączony efekt. Jest to dioda informująca o nasyceniu preampu. I w oryginale było tak, że producent jakby proponował, żeby ustawić sobie wejście w taki sposób, żeby przy najmocniejszym na przykład uderzeniu w struny przy graniu na gitarze, czy przy najgłośniejszym krzyku wokalisty, tutaj się dioda delikatnie na czerwono świeciła, bo wtedy mamy pewność, że ten poziom jest ustawiony tak, jak producent przewidział. W przypadku Warm Audio wiemy, czy efekt działa na podstawie tych dwóch diod, które spełniają w sumie dwie funkcje. Po pierwsze pokazują, czy korzystamy z chorusa, czy z vibrato. Czerwona chorus, niebieska vibrato. I jak efekt jest włączony, to zgodnie z ustawionym rate'em te diody nam migają. Więc migająca dioda oznacza, że efekt jest aktywny, świecąca światłem ciągłym nieaktywny. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Efekt może pracować na baterii, tak jak w tym momencie my z tego korzystamy, ale jest też oczywiście gniazdo, standardowa bossowska polaryzacja 9 V.
Dobrze, więc przejdźmy teraz do naszych próbek. Setup jest dzisiaj skomplikowany.
Taki no, na grubo.
Po pierwsze, używamy jednej z najtańszych gitar na rynku, które, jak wiecie, nie brzmi i zaraz powinna być zepsuta, ale wciąż nie chce przestać działać.
No nie chcę.
Czyli Jetta. Z Jetta wchodzimy bezpośrednio do efektu Chorusa i teraz wyjściami stereo wchodzimy do dwóch wzmacniaczy. Po drodze jest jeszcze tam bufor, wyłączona bramka, nie ma nic tam, co tam powinno wpłynąć za bardzo na brzmienie, a to idzie do maczety, a drugi sygnał leci do Jetta zmodowanego.
Tak.
Obydwa grają na kanale czystym, jest jakby przed, efekt jest przed wzmacniaczami. Później mamy znowuż każdy wzmacniacz podpięty do dwóch różnych kolumn i o tym już powie Paweł.
Tak, więc maczeta jest podpięta do HESU 212 na Century Vintage i tam mamy dwa mikrofony. Z jednej strony jest to Sennheiser 906, z drugiej strony jest to SE Electronics V7X. Jet jest podłączony do 412 i tam mimo różnych głośników wszystko stoi przy, nie przy weteranie, tylko przy WGS-ie Reaper HP. Również dwa mikrofony. Z jednej strony jest to Austrian Audio OC7, a z drugiej Lewitt MTP 440 i słyszycie to w stereo, ale po jednym mikrofonie z każdej paczki na stronę, to znaczy i w prawym, i w lewym kanale macie po jednym, oba wzmacniacze.
Wszystkie próbki, które słyszycie, nie podlegają żadnej postprodukcji, żadnej edycji. Słyszycie dokładnie to, co nagraliśmy.
Tak.
Brzmienie, jeżeli kupicie ten efekt, u was musi się różnić, bo macie inne wzmacniacze na 200%, bo nie ma takich wzmacniaczy nikt inny oprócz nas.
To tak działa, nie? Dokładnie. To są one-offy.
Ikoniczny jakiś chorus, efekt.
To ja mam świetny pomysł w takim razie, ponieważ ikoniczne ustawienia, tu są ikoniczne ustawienia, bardzo cię proszę.
Słucham cię. O, tu mamy, tak.
Według strony Warm Audio to się nazywa Classic Lash BBD Chorus. Dobra, to jest dobry moment w takim razie, żeby pokazać, co zmienia Hi-Z.
Tak. <laughs>
Proponuję, mamy ten? Mamy, dobra. Więc jest singiel przy moście, żebyśmy mieli jak najwięcej góry z gitary, bo to będzie najlepiej wtedy słychać.
Mhm.
I teraz w tym momencie jest odpalone Hi-Z, czyli to takie nowoczesne wejście instrumentalne, tak, 1 megaohm.
Jakby się ktoś zastanawiał, jak impedancja wpływa na brzmienie gitary.
Właśnie dokładnie tak.
Tutaj jest akurat bardzo dużo przepaść, bo jest 50 i także bardzo dużo.
50 kilo, 1 mega. To jest gigantyczna przepaść, no.
No, także bardzo to dobrze słychać tutaj.
W każdym razie, no, my zostajemy na high Z, żeby było coś słychać, nie?
Tak. <laughs> Ogólnie mam takie wrażenie, jak sobie graliśmy, nagrywaliśmy wcześniej próbki, że zdecydowanie lepiej on gra właśnie w wysokich rejestrach. W sensie to wtedy najfajniej słychać to pływanie, przesuwanie się, skakanie, rozstrajanie po fazach i tak dalej, i dalej, nie?
Tak. Dokładnie.
Jest to takie najprzyjemniejsze dla ucha. No to co, pokażmy może sobie jakiś zakres potencjometrów przy chorusie i przy vibrato.
Mhm. Nie no, mów, mów. No, mów, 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 mów.
Nie no, mów, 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 mów. Chciałem powiedzieć, że to jest właśnie taki, tak mi się kojarzy z takim klasycznym chorusem, nie? Właśnie, no bo to nie jest, tak, jest taki klasyczny chorus, nie taki nowoczesny, wie,
No tak. No nie ma tu wariacji.
tylko po prostu płynie sobie wszystko jak taka szeroka rzeka.
Tak, tutaj nawet te ekstremalne ustawienia są takie wcale po pierwsze nie takie ekstremalne.
O.
Znaczy ekstremalne mam na myśli wymaksowanie potencjometrów, nie? To nie jest ekstremum, dalej jest to do wykorzystania i nawet zresztą, co dzisiaj sobie udowodniliśmy przez przypadek, do niektórych numerów nawet brakuje, nie?
No.
Gdzieś są takie numery, gdzie ten chorus jest dużo bardziej. No i dalej mamy vibrato. Też sobie sprawdźmy, jak to vibrato się zachowuje. Znowu na początku użyjemy jakiegoś tam rate'a. Sprawdzimy sobie głębokość w trakcie. Zmienimy.
To jest tak odstrojenie, dzięki temu odstrojeniu vibrato jakby jest ten efekt bardziej słyszalny, w sensie w całym, nie?
Tak.
W całym zakresie jakby brzmienia.
Tonalnym gitary.
Tak jest, dokładnie, dziękuję, Pawle.
Proszę, nie ma problemu. No i zostało nam zaprezentowania, przetestowania, pokazania wam, o co chodzi z tym preampem tutaj. Tak jak wspomniałem wcześniej przy specce, teraz mamy efekt wyłączony, nie? Nic z tych czterech potencjometrów nie zadziała, ale w dalszym ciągu, jakbym cię mógł o coś tam poprosić delikatnego, w dalszym ciągu ten potek działa, podobnie jest właśnie z przełączniczkiem. No i ogólnie rzecz biorąc, przy takich powiedzmy standardowych ustawieniach, w naszym wypadku tutaj mam na myśli, low i potek na środku, tak powiedziałbym, że takie natywne ustawienia, to jest ok, nie? To jest wszystko spoko. Piece mamy czyste, ale jak zrobimy tak, to zaczynamy dosyć mocno przesterowywać wejścia już nawet, więc spróbujmy sobie to zrobić w taki sposób.
Przypominam, że tu mamy strata z sygnałem, który ledwo dociera.
Tak, mamy single. Zobaczmy, czy teraz się przesterujemy.
No już mamy drive'a praktycznie.
No ogólnie to się zrobił drive.
Rozumiem, do czego się używa boostów wszelakich. Nie rozumiem trochę, dlaczego ten preamp stał się taki super. Okej, no.
A ja chyba wiem dlaczego.
Opowiadaj.
I to ty odpowiedziałeś na to pytanie. Bo to był jeden z pierwszych efektów tego typu.
Słucham cię. Tak, tak, możliwe, no.
I stał się kultowy, bo był pierwszy. I wiesz, no...
Co?
Nic, nic, no.
No mów, mów.
No, pierwszy kultowy, no tak.
No tak, no tak, stał się kultowy, bo był pierwszy.
Okej, okej.
I jeżeli faktycznie było tak, że nie miał konkurencji przez pewien czas, bo mówimy o latach, o 76 roku chyba,
No tak, masz rację. Tak, w piątym Roland, a w szóstym to.
tak, w 76 się pojawił, to w przyszłym roku ma 5 dych.
Ło.
W 76 roku się pojawił na rynku. Stał się pewnie bardziej popularny pod koniec lat 70., początek 80., wtedy, kiedy już go tak, powiedzmy, bardzo mocno wykorzystywali. I ktoś ogarnął, że do tego Fendera, jak ma strata wpiętego i zrobi tak i zaczyna się robić gruz, no to chłopie, nie?
No, się robi, nie? No.
To...
No tak, to już amba, nie? No i John z Red Hotów bardzo sobie chyba ceni i korzystał z wielu, wielu, wielu nagraniach właśnie z tego, żeby sobie dopalić swoje te piękne Fendery.
No dokładnie. Tak.
Po pierwsze, Warm Audio jakby słynie, nie wiem czy słynie, czy to już jest teraz dobre określenie, że słynie.
Wydaje mi się, że tak. No, znaczy może jeszcze niekoniecznie słynie w świecie gitarowym, ale ogólnie w świecie sprzętu audio różnego.
Już chyba tak.
No to tak.
Wyróżnia się tym, że robiąc kopię efektów stylizuje swoje urządzenia na oryginały, co wygląda rewelacyjnie. Nie ma tutaj, no nie ma, no nie, bez dwóch zdań, no zobaczcie jak to wygląda.
Tak.
Wygląda świetnie, nie?
No wygląda super.
Tak samo wszystkie efekty pozostałe, które testowaliśmy, zarówno Klon czy Muger Fuger, wszystko było zrobione bardzo, bardzo podobnie i bardzo...
No ostatnio nawet przecież ten Pedal 76.
Tak, dokładnie. Wszystko jest, wiecie, zrobione tak tip-top, mega, mega dobrze to wygląda z zewnątrz, jest to mega dobrze zrobione. Nie znamy się jakoś specjalnie na elektronice, ale jakby wygląda to tak, że wszystko jest tutaj zrobione na dobrych częściach, a nie na tanich. <laughs> Choć zawsze musi być tak, że coś się stanie, to jest złe, ale no, jestem w stanie zaufać tej firmie pod tym względem.
No tak, o no.
Tak jak na przykład Behringerowi nie jestem w stanie zaufać, choć też wypuszcza ostatnio coraz więcej takich efektów. Czy to zdanie jest podparte jakimiś argumentami? No na przykład takimi, że w Behringerze, którego otwieraliśmy dawno temu, był taki przełącznik, włącznik na sprężynce, co nie? A nie jakiś porządny stalowy switch, więc utwierdziło mnie to w przekonaniu, że po prostu jest, no musi być taniej, skoro efekt jest tańszy, to musi być taniej.
Na czymś muszą oszczędzić, co nie?
No właśnie. Tutaj nie jest oszczędzany nawet na obudowie, a efekt kosztuje 800, 899, pewnie dziś można kupić za 8,5 stówy, gdzie kopie innych producentów polskich na przykład są droższe, dużo droższe, nie?
899.
No wiadomo, że to jest jednak masówka, w sensie duża firma, ale No jest tani.
No tak, oczywiście, no.
Nie, to nie jest cena, która mogłaby zatrzymać kogokolwiek przed zakupem tego urządzenia.
Tym bardziej, jeżeli komuś stylistyka oryginału odpowiada, a niekoniecznie chciałby kupować za N tysięcy dolarów oryginał gdzieś skądś.
Dokładnie. Wiesz co, nie są takie drogie. Ja myślałem, że są drogie, ale można już kupić za 2000, 2,5 tysiąca, nie?
Tak?
Więc tak.
Złotych? O, okej. No ale dalej 2,5 tysiąca złotych to trzy takie, prawie.
Nie jest tak źle. Oczywiście za Reverbie oczywiście są za 4 i 6 tysięcy, ale można i za 2 trafić.
No, na Reverbie to pewnie można trafić na Bad Monkey jeszcze za ileś tysięcy złotych.
Tak. Cenowo według mnie przy takich parametrach i takim wyglądzie jest ok. No i tyle mam do powiedzenia, że
Jest solidnie. Nie mam takiego dziwnego poczucia, jak w niektórych przypadkach, że jest przepłacony.
no, dokładnie.
Nie jest to najtańszy efekt na świecie, jasne. Są tańsze, jasne.
Możecie sobie kupić Chińczyka za stówę.
Możecie sobie kupić Chińczyka za stówę.
Nie polecam.
Jak chcecie mieć po prostu chorusa, to niekoniecznie musicie kupować tego, ale jeżeli ktoś chce chorusa, który nawiązuje do Bossa, nie tylko brzmieniem, ale też wizualnie, no
No nie ma się do czego przyczepić, w sensie, no nie ma.
to jest 3 razy tańszy od Bossa.
Chciałbym.
I nie ma kabla takiego chamskiego, wystającego.
Tak.
Nie jest w takiej obudowie. I ma wejście Hi-Z.
Dobrze. Partnerem dzisiejszego odcinka była Audiostacja, która jak jest dystrybutorem Warm Audio przesyła nam do testów różne ich efekty i nie tylko.
Tak. I my sobie możemy poklikać, pomacać, a wy możecie pooglądać, jak to robimy.
Dokładnie, tak jak już mówiłem, pamiętajcie, próbki nigdy nie przechodzą przez żadną postprodukcję, bo nie ma to najmniejszego sensu.
Dokładnie.
Wszystko będzie brzmiało u was inaczej, bo nie słuchacie nagłośnionych zazwyczaj swoich kolumn mikrofonem, tylko słyszycie prosto do ucha, jakby ktoś miał wątpliwości. Tak to brzmi u nas, podpięte w stereo na dwa wyjścia, nagłośnione mikrofonami.
W sumie to tak to brzmi u nich.
Tak to brzmi u was, tak. U nas brzmi inaczej.
No, u nas brzmi inaczej.
<laughs> Jeszcze inaczej. <laughs> Także dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, a my będziemy umieli na nie odpowiedzieć, to oczywiście odpowiemy. Zapraszamy do sekcji komentarzy. Także widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
Na kanale CTG TV. Adios.